Witam gorąco w unboxingu, pierwszym, w sumie kolejnym już na moim kanale, który laptopa i kamery, który uzupełni nasze zaplecze multimedialne. Samsung and taka kamerka. No to co, idziemy odpakować. Zaczynamy od kamery, please. Mój brat odpakowuje. Pum, pum. Tylko rób to sprawnie, nie? Zresztą ci pomogę. Tu, to do góry, jak pudełko z tym, z prezentem. Nie no, spokojnie. Wyciągnij, no tu jest taśma. Od razu będziecie mogli wiedzieć. Ja mogę się pochwalić kolejnym unboxingiem. O, jest jak obrączka. Dobra, weź wyciągnij. Na USB 2.0. Tutaj mamy oczywiście instrukcję obsługi, której nikt nie czyta. Czyli, ok. Weź to rozpier. Dobra. Mogę się pochwalić jeszcze jednym dodatkowym unboxingiem, ale już wam nie pokażę, bo mam nowy telefon, sobie wziąłem. Umowa się skończyła, wziąłem Galaxy Trend. Weź mi pomóż go wyciągnąć. Taki. On wygląda tak. Taki telefonik. No dobra. Pokaż tą kamerkę. Ok, możemy ją wyginać w różne strony. Jest ok. HD, kamerka. Polecamy. LifeCam 3000 HD Microsoftu. Dobra, to na bok. Wrzucamy. Teraz przystępujemy do odpakowania Samsunga z Windowsem 8, 6 GB RAMu, 2 GB grafika, 7670 AMD Radeon, Intel Core i5, 2,5 GHz na rdzeniu, czyli razem 10 GHz. Jak sumujemy, to pokaż chwilę. No dawaj, dawaj, gościu. Nożykiem mogłeś. Po co ten nożyk? Uważaj. Mamy zawartość. To oczywiście są informacje, których nikt nie czyta. Tutaj mamy zasilacz, trochę brzydko położony. Zasilanie, bateryjka i laptopik. Dobra, to możemy pierdyknąć na bok. Laptopik się prezentuje w ten sposób. Jest tutaj taka mata ochraniająca matrycę. Matrycę do góry podnieś, Jacek. I ona zejdzie wtedy.
Ok. Ładne klawisze. Oczywiście Intel i5 Inside, Radeon Graphics Energy Star. Tył laptopa się prezentuje. Weź go pokaż z tyłu. Ładnie się prezentuje. Elegancko. Zobaczcie, nawet się odbija PQŚTV. Ok, dobra, połóż. Weź go zamknij i włożymy bateryjkę. Bateryjka. Wkładamy bateryjkę. Uważaj. Powoli, powoli. Ok. Otwórz i włącz. No i teraz Windows 8 uruchamia się bardzo szybko. Dużo szybciej jak Windows 7. Za ten czas możemy podłączyć zasilanie. Zasilacz tu złożyć. No tutaj jest taka folijka. No dwie, dwie. No tu się uruchamia. Będzie oczywiście, trzeba będzie go spersonalizować. Wpisać, kto jest właścicielem, to tamto. Zrobimy. Pierwsze uruchomienie zawsze trochę trwa. No, dobra. No dobra. Weź włóż ten kabel. I go tutaj wkładamy. Dobra. Coś długo. Trochę. Ale to pierwsze uruchomienie tak zawsze tak ma. Obiektyw jest nieczysty. Zaraz go przetrzemy. O. Ładuję, ładuję, ładuję. Ja pierdzielę. My tu trwamy. Laptop był trochę szybciej. Ładne aluminiowe. Fajnie, fajnie się prezentuje. Na razie zostaw. O, English, polski. Wybierz polski. Tak, wszystko prawie z dużej litery. English, a polski, kurka, wódka z małej. Dobra, Polska, Polska, Polska. Dobra. Dalej. No kliknij. Zapisywanie ustawień. No dobra, akceptuję postanowienia licencyjne. Ok, next. No kliknij dalej. Ładnie się pracuje tym. Personalizuj.
No, czyli wybierasz kolor, to wszystko. Personalizację Windowsa nie będziemy Wam pokazywali. Tutaj spersonalizuj, jak będzie fajnie. Później może to zmienimy. I dobra. Ok. Dobra, no to pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco. Dzisiaj bardzo gorąco jest. Mamy 32 stopnie na powietrzu. No i co? Pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco. Mamy nowy sprzęt w rodzinie, w której <laughs> będzie można montować filmy, to tamto. Zobaczymy. Jeszcze długa, długa droga przed nami, no bo personalizacja, żeby wszystko dograć, później pobieranie programów i to tamto. Także będzie, będzie, będzie roboty, ale fajnie, fajnie. No to co? Pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco. No i na razie, cześć.